Dobiegły końca Mistrzostwa Polski Juniorów w lekkoatletyce. Przez 3 dni najlepsi młodzi sportowcy rywalizowali na Stadionie Miejskim w Toruniu. Wielu z nich wykorzystało swoją szansę i uzyskało minimum na zbliżające się Mistrzostwa Świata.
12 osób zrobiło minimum na Mistrzostwa Świata Juniorów w Eugene. Rekord Polski Marceliny Witek ze Słupska.
Reprezentantom regionu udało się wywalczyć 9 medali, w tym 7 w konkurencjach biegowych. Najlepiej spisywały się sztafety Zawiszy Bydgoszcz, wygrywając rywalizację kobiet i mężczyzn na dystansie 100 metrów. Złoto na 800 metrów wywalczył Radosław Rus z Wdy Świecie. Na najwyższym stopniu podium stanęła bydgoska tyczkarka Paulina Przybyła, która pokonała wysokość 4 metrów i 10 centymetrów, zapewniając sobie udział w Mistrzostwach Świata. Znamy pełną listę uczestniczek głównej części międzynarodowego turnieju Bella Cup. O prawo startu na toruńskich kortach walczyło aż 39 tenisistek. 2 dni gier eliminacyjnych wyłoniły najlepszą ósemkę, która dołączyła do grona 24 rozstawionych zawodniczek.
Niestety rozczarowaniem była troszkę postawa Polek. Z 13 Polek, które wystartowały w eliminacjach, żadnej nie udało się przebić do turnieju głównego.
Najbliżej awansu była Magdalena Fręch, która w decydującym meczu uległa Hildzie Melander w 3 setach 6-3, 4-6, 0-6.
Zabrakło konsekwencji w rozegraniu, przede wszystkim dokończenia akcji. No, było parę sytuacji, których mogłam odwrócić na swoją korzyść i może mogłabym wygrać ten mecz.
We wtorek rozpocznie się turniej główny. Z numerem 1 rozstawiono Serbkę Jovanę Jaksić. W ostatniej chwili z rywalizacji wycofała się najwyżej rozstawiona Polka Paula Kania. Beniaminek nowych rozgrywek Superligi Tenisa Stołowego odkrył karty. Gwiazda Zoo Leszcz zaprezentowała skład, który walczył będzie po raz pierwszy w historii Bydgoszczy w najwyższej klasie rozgrywkowej. Gwiazdą zespołu będzie sklasyfikowany na 56. miejscu światowego rankingu Włoch Michał Bobocica. Podczas specjalnej konferencji udało się porozmawiać z Michaiłem poprzez łącza internetowe. Drużynę wzmocni także rodak Bobocica Leonardo Mutti. Z Polaków zobaczymy w Bydgoszczy Alana Wosia i młodego Łukasza Nadolskiego.
Głównym celem na pewno jest utrzymanie zespołu w Superlidze, aczkolwiek będziemy walczyć o jak najwyższe cele, zawsze, zawsze sobie stawiamy takie. I miejmy nadzieję, że sprawimy niejedną niespodziankę.
Start w najwyższej klasie rozgrywkowej wiąże się ze zdecydowanie wyższym budżetem klubu. Z pomocą Beniaminkowi przyszło miasto, które wesprze organizacyjnie i finansowo zespół.
Jak zawsze staramy się wesprzeć klub na tym poziomie. To są środki na infrastrukturę po to, aby mogli godnie walczyć z najlepszymi.
Rozgrywki Gwiazda chce zainaugurować w swojej klubowej sali. Gdyby jednak zainteresowanie kibiców było duże, mecze Superligi z udziałem Gwiazdy Zooleszcz mogą być rozgrywane w sali zespołu szkół nr 7 na Błoniu.